Świat jest pod wrażeniem Belgii. No właśnie, ale czy drużyny Marka Wilmotsa, czy może raczej jego piłkarzy? To zasadnicza różnica. Belgom niczego nie brakuje. Mają światowej klasy graczy na każdej pozycji. Od bramkarza przez obrońców, pomocników, aż po atak. Courtois, Kompany, Hazard, Lukaku to liderzy. Zna ich cały świat. Grają w największych klubach, grają spektakularnie. Ośmiu piłkarzy tej kadry tylko w tym sezonie zdobywało trofea w czterech najsilniejszych ligach świata. Magazyn Forbes obliczył, że już teraz belgijska ekipa warta jest czterysta siedemdziesiąt milionów dolarów, czyli jest siódmym najdroższym finalistą tegorocznych mistrzostw. W dodatku są młodzi. To idealny materiał na zespół, w którym bezstronny kibic mógłby się zadłużyć. Belgia wygrała wszystkie trzy mecze. Wygrała grupę. Jest jednak pewne ale. Zrobiła to w stylu wyjątkowo nieprzekonującym, by nie powiedzieć przeciętnym. Kibice tej drużyny dowodzą, że to cecha drużyn turniejowych. Nieśmiertelny kasus Włoch czy Niemiec. Pełna zgoda, ale w jakim niby turnieju wcześniej grała ta drużyna? Skąd czerpie takie doświadczenie? Belgii na dużym turnieju nie było przecież od dwunastu lat. Załóżmy jednak, że taki był plan, że najważniejsza była konsekwencja w obronie i organizacja gry, że Hazard miał być na defensywnej smyczy, a Lukaku tylko straszyć swoją tężyzną fizyczną. Wilmots mówił przed turniejem, jesteśmy w takiej sytuacji, że w fazie grupowej mamy wszystko do stracenia, ale po niej nie mamy do stracenia już niczego. Dotychczas Belgia ratowała się bramkami w końcówkach zdobywanymi przez zmienników i golem ze spalonego. To wielka zaleta, ale czy wystarczająca rekomendacja, by traktować ten zespół jako faworyta, nawet w meczu z Amerykanami? Jeśli faktycznie bojaźń przed niewypełnieniem roli faworyta była jedynym powodem ich bolesnej przeprawy grupowej, to teraz hamulce powinny zostać już zwolnione. Ale czy ktoś, kto pamięta Belgię z lat osiemdziesiątych z Pfaffem, Geretsem, Scifo czy Culemansem, zaryzykuje tezę, że ten zespół jest lepszy? Że złote pokolenie jest w stanie osiągnąć coś więcej niż tamci? A tamci osiągnęli półfinał.